Cześć Cyfrowy Rycerz, cześć Ozarek, cześć, cześć Goryl, cześć Kakałko. Dlaczego zabroniłeś Remkowi restreamu? A co, wykłapał już ten gałgan na streamie, bo mu to powiedziałem? No bo tak, za dużo, trochę przesadził według mnie i jego widzowie też narzekali już. Jego widzowie Remka to mają mnie dość, nawet jak z nim nie gram w Lola, to oglądają mój stream przez cały tydzień. Nie tyle, że zakazałem, to nie było takie albo przestaniesz, albo coś, nie? Tak jakby, no, no ja na tym tracę, jak Remek mnie ogląda. No to znaczy, no u Remka, Re, Re, Remek ma dużo widzów na tym, nie? Ale no ja tracę na tym. I tak jakby, jak ktoś se czasami mnie po, postreamuje tam chwilę, to spoko, tylko że kurwa, Remek mnie restreamuje dwa tygodnie, trzy, w sumie no kurde długo. To jest trochę... No żadnemu streamerowi za restreama bym problemu nie zrobił, ale trzy tygodnie to jest, no kurwa przesada. To jest tak jakbyście, nie wiem, kurde, nagr- nagrali se filmik i ktoś by wam go, nie wiem, wrzucił do siebie na kanał i ach, chuj tam zasięgi może złapie. Ale jakby chłop wam przekopał trzydzieści filmów, to już byście się wkurwili, nie? No i tyle, no nie, nie wiem, nic złego nie powiedziałem. No tak jakby restreamowanie mnie kilka tygodni, dzień w dzień, non stop, to tak, no przesada. Napisałem też do Remka bez żadnej jakiejś złości czy coś, tylko tak na chillku, nie? To nie była jakoś, ej kurwa, przestań coś tam, ble, ble. Czy jak Kazik ogląda czyjeś filmy co stream, to nieładnie się zachowuje? Yy, film na YouTubie, a stream, oglądanie streama na żywo, jak ty masz stream na żywo, to coś innego. No powiem tak, ja widzowie nigdy nie miałem problemu, że ktoś sobie oglądał mój stream na żywo. Nigdy nikogo nie zgłosiłem, nigdy nikomu problemu nie zrobiłem. Ale no po prostu uważam, że restreamowanie mi kilka tygodni codziennie, dzień w dzień, to już jest po prostu no przesada. Ma prawo mi się to nie podobać, no. Zaraz wam wszystko poopowiadam. Tylko nie mam dźwięku, nie wiem czemu. Czemu, czemu puszczasz mu ze Suntago? A czemu nie?
Hej Alex, jak tam wypočinek?
Właśnie chciałem opowiedzieć. Ziemniaczki, fryteczki. Dzięki, Ejhedzik. Bardzo dziękuję. E, byliśmy tak. Byliśmy w Suntago trzy dni. Byliśmy w Suntago trzy dni i koszt takiej zabawy przez trzy dni e, bez martwienia się o drinki, tylko kupujecie sobie drinki około trzech tysięcy złotych, plus minus. My wydaliśmy około trzech tysięcy za bilety, pociągi, za hotele, za całe jedzenie, za wszystkie drinki, za trzy dni full pakietu, czyli wszystkie strefy Suntago, bez martwienia się o kupno drinka, jakiś pamiątek, czapki i tak dalej. Ale piliśmy se drinki, kupiliśmy se pamiątki, jakieś magnesy, czapkę Suntago za hotel, fajny, Yy, za bilety, za po-, pociąg, wszystko. Kompletnie wszystko. Dla dwóch osób. Nie? Sam bilet ile? Bilet dla dwóch osób na wszystkie strefy w full dzień to cztery stówy, ale da się taniej ogarnąć. Jeden widz, jeden widz powiedział, że mu się córka pochorowała i dał nam bilety, bo powiedział, no co ma z nimi zrobić. I wzięliśmy te bilety od niego i później do, dokupiliśmy resztę stref i wyszło taniej. No ale plus minus jak jedziecie do Suntago i na miejscu kupujecie to cztery stówy za cały dzień, nie? Wszystkie strefy. Ale pewnie na stronie albo w Suntago Village pewnie idzie gdzieś taniej te bilety dostać, nie? Chłop na basen pojechał drinki kupać, no trzymajcie mnie. Kurde, stary. Jest barek wodny w Suntago, że sobie pływasz i możesz podpłynąć sobie pić drinka w wodzie. To jest mega fajne. Nie było czegoś takiego w termach albo na jakimkolwiek basenie, jakim byłem. E, więc kurde, czemu nie? No dużo ludzi e, drinki tam pije, nie? No więc około wy-, wydaliśmy trzech tysięcy za dwie osoby, za trzy dni ze wszystkim, nie? Idzie taniej. Jak pojedziecie, wiecie, blabrakarem, namiot, zero drinków, zero pamiątek, zero przyjemności, tylko wejdziecie na basen, to za trzy dni myślę, że zamkniecie się w tysiaku, nie? Ale jak chce ktoś, nie wiem, odpocząć, to po, wiecie, oszczędzać na drinkach, pamiątkach. Idziecie przebrać kasę, to idziecie. To jest przynajmniej moje podejście. Yy, nie wiem, co wy o tym myślicie. No jak już idziecie na wakacje, nie wiem, nad morze, no to, no to nie chcecie być w motelu ze szczurami, jeść suchą bułkę i siedzieć na plaży, no. No kupujecie sobie dobrą rybkę, dobry hotel, no. No, tak czy siak przez trzy dni zrobiliśmy tam prawie wszystko. Renata se dupę obiła na jednej zjeżdżalni, która nazywa się Pepsi. Yy, miała trochę pecha. Wyleciała z pontonu yy, i uderzyła dupą. Pokażę wam yy, teraz yy, tego. Na tym byliśmy. No wypadła z pontonu i walnęła dupą, nie? Pokażę wam. Z tej wjeżdżaliśmy. A tu poka- pokażę wjazd? O. To jest taki spadek mocny. O. I tutaj przy prędkości ona wypadła i walnęła dupą tutaj. Ale na takiej zjeżdżalni byliśmy. Dobra. Ogólnie tak. Zjeżdżalnie nie ma porównania. Nie ma nigdzie lepszych zjeżdżalni niż w Suntago. Yy, bardzo fajne.
Były zjeżdżalnie. Sauny myślę porównywalne do term maltańskich. Sauny uważam same w sobie ciekawsze niż na termach, też bardzo fajne i seanse też fajne. I ogólnie aquapark fajny, żarcie tragiczne według mnie. Włoska pizza to... O Jezu, włoska tam knajpa co tam była, nie polecam. No bo ty na każdej zjeżdżalni na świecie byłeś. Byłem w aquaparku w dwóch miejscach za granicą. Byłem na aquaparku w Grecji, byłem na fali w Łodzi, byłem na termach poznańskich. Ja bardzo dużo basenów zaliczyłem Kabul, więc tak jakby trochę... Yy, byłem na, w aquaparku w Holandii, yy, więc no trochę tam tych aquaparków widziałem. Fajne zjeżdżalnie. W sumie nie ma się do czego co przyczepić. Jedyne wady tego aquaparku to jest chyba cena i to, że żarcie jest tam takie sobie. A reszta zajebiste. Same atrakcje i przyjemności bardzo fajne. Już pod trzeci dzień się tak minimalnie nudziliśmy, ale pierwszy i drugi dzień, będąc tam dziesięć godzin codziennie, spokojnie, bez nudy, nie? Więc na, jak ktoś chce pojechać na dwa dni się dobrze bawić, to nie będzie żałował. Naprawdę są, niektóre zjeżdżalnie dają dużo adrenalinki. Jest jedna zjeżdżalnia, której się super bałem. Suntago Rainbow Race. Była jedna zjeżdżalnia, gdzie się wystraszyłem i schowałem głowę, bo się bałem. To wam pokażę. Łóżka w hotelu. Aha. No dobre mają tam łóżka. No i tutaj sobie... Zje... O, z tego zjechałem i giga się bałem. Bo jest duża prędkość. O, tu. O kur... Już sobie przypomniałem. No bałem się tej, no przyrzekam, że się bałem. No bałem się tej. No bo jedziesz głową w przód i jest super przyspieszenie. No i ta była fajna zjeżdżalnia. Na samej górze taka pomarańczowa czarna. Też dość straszna. Yy, na turbinowych zjeżdżalniach nie byłem, bo się bałem. No ale tym starsi jesteście, to wiecie, nie? Wiecie, to jest. O, ta była zajebista. To i był taki spadek hardkorowy. To tak, to tak nie wygląda strasznie, widzowie, na filmiku. Wy se siedzicie wygodnie na krześle, eee, ale beka. Naprawdę jest adrenalina tutaj.
Nawet ziomek tutaj krzyczał. Tak, dałem typowi perma ze skipa, bo nie będzie mi kurwa jakiś matą na czacie mówił, co ja mam robić na moim własnym streamie, o czym mam gadać, o czym nie. Niech wypi*** jak mu się nie podoba. Mam ochotę teraz se gadać o Suntago i popowiadać, co tam było. A jak się komuś nie podoba, no to nie każę kurwa tu nikomu siedzieć. No niech se pójdzie oglądać, nie wiem, Nitro czy coś, no. Czemu jesteś toksyczny? Bo się wkurwam, że nie wiem, że nie wiem, że chcę sobie popowiadać i nie wiem, jakieś totalne chamstwo na tym czacie jest. No jestem wypoczęty, no ale nie wiem. No, dziwnie się zachowujecie, szczerze opowiadam se, o co było Suntago i nie wiem. Co, c-, i, i, i skipa chcecie, nie rozumiem, co mam. Dopaminy szukacie czy czego? Krwi potrzebujecie? My byliśmy w, ta-, w hotelu, który nazywa się N G O, Park Wakacyjny. I było świetne, super dobre chińskie żarcie. Wrzuciłem tam storkę, bardzo dobre. E, ceny hotelu to jest, my, my trafiliśmy na jakieś dwieście siedemdziesiąt złotych za nocleg. Dwa noclegi mieliśmy, czyli no pięćset czterdzieści złotych za dwie noce. Yy, dla dwóch osób, nie? Łóżko king size, więc mega spoko. Yy, no i co? Mega fajnie było. Yy, nie, nie byłem u, u X N-a, nie, nie, nie. A właśnie druga sprawa co do tego, y, turnieju szachowego, bo do tego też chciałem się odnieść. Y, no chciałem przeprosić, bo troszeczkę no, poniosły mnie emocje. Y, to było dla mnie no już później kwestia honorowa bardziej niż, y, siana, żeby wygrać, mega mi zależało. No i tam, y, no poniosły mnie emocje, nie? Za co, za co przepraszam. Mm, giga emocje to były. Y, więc bardzo dziękuję za doping. Ktokolwiek mnie do-, y, dopingował, wspieraliście mnie, ja to później widziałem, bardzo dziękuję. Fajnie, że byliście, że wspieraliście mnie, dziękuję wam za to. Po prostu no dużo emocji we mnie się nakłębiło. Yy, druga sprawa co do, yy, Bartka. Yy, wpłaty nie mam i wpłata jest chyba do trzydziestu dni. Jest to od strony Bartka. Yy, jak dostanę tą wpłatę, to już mamy cel z Bartkiem i Dawidem wybrany, yy, żeby przelać te pieniążki. Yy, jak tylko przyjdzie przelew, no to zrobimy przelew, yy, oczywiście na streamie. Yy, tylko czekam na, aż dostanę. Nawet, nawet nie mam <laughs> dziesięć tysięcy, żeby włożyć na ten moment, nie?
No, więc jak tylko przyjdzie, przyjdzie mi kasa, to od Bartka to oczywiście od razu z bomby robię przelew na streamie, żeby było to transparentne. Nie będziecie musieli do, do tego później no, doszukiwać się, nie? Nie, na kotki nie, tutaj jest akurat inny cel dla, na takiego chłopca, który zbiera dość sporą kwotę, nie? E, tak, i trzecia sprawa, co do Dawida. Dawid powiedział, że nie chce żadnych pieniążków. Też, no, e, chciałem mu tam przelać, jak zajmę pierwsze miejsce, no ale nie zająłem. Ale Dawid i tak mi powiedział, że on i tak nie chce. E, nawet jakbym te pierwsze miejsce zajął. No nie zająłem tak czy siak. E, oczywiście e, ja do Dawida, z Dawidem się jakoś zgadam, jakoś mu się inaczej odwdzięczę. E, może jakąś fajną whisky kupię i tak dalej, nie? A na cel charytatywny, no jak tylko przyjdzie mi e, pieniądze, prawdopodobnie w, Bartek ma na to trzydzieści dni, to zrobię przelew. No i jeszcze raz przepraszam, że no poniosły mnie emocje, bo wiem, że dużo ludzi mnie wspierało, dopingowało mnie. E, no i nie chciałbym, żeby ktoś się poczuł, nie, że, że no nie doceniam, nie? Po prostu no emocje się naspierały we mnie. Jeśli chodzi o Suntago, super wypocząłem, naprawdę świetnie. E, bardzo fajnie jest w Suntago. E, tylko duże kolejki są. Ogólnie jak ktoś tam pojedzie w weekend, w popołudniu w weekend, w majówkę, to, to tragedia. Będzie czekał godzinę na zjeżdżalni, nie? To i jest dużo dzieciaków. Więc no, jak chcecie tam pojechać, to proponuję poniedziałek, wtorek, nie wiem, od dziesiątej na cały dzień, bo później będzie dużo ludzi. Są wakacje lepsze na dziesięć dni za trzy tysiące? A nie wiem, to tak jakby no kto co lubi. Ja, ja bardzo lubię z Renatą baseny, uwielbiamy sauny, yy, więc dla nas takie wakacje są super. Wiadomo, jeśli ktoś preferuje chodzić po górach, nie lubi ciepła, saun i basenów, no to, no to raczej nie polecam, nie? To zależy kto co lubi. Mówię, jak ktoś lubi tego, nie? Yy, baseny i taką formę relaksu, to no ja wyszedłem zadowolony mega. Na basen to ja zostałem jestem w stanie iść w Warszawie na tydzień. No ale basen, aquapark <laughs> jest duża różnica, nie? Wrzuciłem też trochę fajnych zdjęć, nie wiem czy widzieliście na Instagrama z tego Suntago. Tak ktoś nie widział, to macie tutaj linka. Mamy tutaj fajną rolkę sześciu zdjęć, tutaj mamy taką foteczkę lokalsem.
A, wy chcecie statement co do Remka. E, no ja napisałem po prostu Remkowi, że za dużo jest tych restreamów, przesadza i że sami jego widzowie stali zaczęli pisać, że już miałem tego dość. E, ja stwierdziłem, że też na tym tracę i poprosiłem go, żeby no trochę ograniczył, żeby, żeby na razie tego nie robił. I uważam, że w porządku napisałem. Według mnie. Jeśli chcecie, mogę, mogę wam nawet tą wiadomość pokazać. Hejka, ma prośba, napisałem z prośbą co do tych restreamów, zrobiłem parę analiz i tracę na tym. Poza, poza tym twoich widzów i tak to wkurza. E, to prawda, jest no jego widzowie uwierzyli, że ich to wkurza, powoli niech ode mnie odpoczną. Wolałbym przynajmniej na razie, żeby, żeby ich z Baldura nie było i, i ludzie sami do mnie przyszli, totalnie na chillku piszę. No i taka jest prawda. Ja naprawdę nie mam problemu, że ktoś mnie restreamuje, ale no Remek robił to trzy tygodnie z rzędu. No i co mogę powiedzieć? No i chyba mam prawo, tak? Coś takiego powiedzieć. Overpow w niedzielę chciał cię wyłączyć, ale jego widzowie nalegali, że chcą cię oglądać. Z tego co wiem, jego stali widzowie pisali, że już mają dość tych restreamów. Tacy, no, stali widzowie z subem ileś tam, nie? Na takiej zasadzie. Chyba że wyzywać mnie tam chcieli, no nie wiem. W sumie. Może wyzywać. Nie, nie rozumiem, czemu musiałbym się z takiej rzeczy tłumaczyć. No, ktoś mnie restreamuje trzeci tydzień, mi to troszeczkę przeszkadza, bo za dużo po prostu napomknąłem i tyle. No, nie, nie widzę w tym nic złego, tak szczerze. Kiedy chomik? No niedługo, dopiero co wróciliśmy. Jakie tam strefy są w Suntago? Jest strefa relaks, gdzie masz pełno hamaczków, możesz sobie leżeć i sobie chillować. Jest relaks, że jest tam od szesnastu lat, nie ma tam żadnych biegających, krzyczących dzieci. I są hamaczki, jest ogromna woda, taka z, z barkami, jacuzzi i tak dalej. Jest strefa Jamango, gdzie są zjeżdżalnie, jakieś atrakcje dla dzieci, jakaś fala, że jest. E, I te zjeżdżalnie i saunia, saunarnia. Trzy strefy są. Dostałem niecodziennego donate'a od widza sto złotych za dziesięć minut restreama. Mogę poglądać? Kupię piwko. Serio? sto złotych za dziesięć minut restreama? Dostać taką ofertę? Ja pierdolę, co to za po... uniwersum jest? Ja, ja, ja niedługo, Remek, zabronię ci witać się ze mną ręką, jak się spotkamy I R L i ludzie będą płacić pięć ka, żebyś to zrobił. Co to za uniwersum?
Idę do kibla. No bo nie wiem, co myśleć o tej sprawie. Napisałem do Remka prywatnie. Wywlekł to kurwa na, na stream. Szczerze to trochę zły jestem. Bo ja, ja napisałem prywatnie do niego. Tak jakby... No nie wiem. Zły jestem na tą całą sytuację. Piszę do niego prywatnie, on wszystko kurwa wywleka na priv. Jestem postawiony w ciężkiej po prostu sytuacji, bo jak, jak pozwolę na tego restreama, to stracę, na dodatek wyjdę na niesłownego, a jak mu nie pozwolę, to wyjdę na buraka, który nie chce kumplowi zarobić. No nie podoba mi się to. No nie, zostałem w złe... Nieważne co zrobię, wyjdę kurwa źle. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Nie wiem. Idę sobie grać, mam wyjebane. Ale wyraziłem co, co myślę.
Uj, waleron, tłusta jak salceson. To moja tłusta świnka i melanż jest przeginka, tłusta jak salceson. Uj, waleron, tłusta jak salceson.